Że tutaj moc tych grzałek to jest łącznie razem ile?
pięćdziesiąt pięć kilowatów.
Dobra, czyli pięćdziesiąt pięć kilowatów to się idealnie nadaje na czołówkę, na ikonkę, tak, że chłop zwariował, <laughs> założył sobie grzałki do bufora o mocy pięćdziesiąt pięć kilowatów.
Tak jest. Gdzieś trafia się jakaś godzina, gdzie jest tanio.
Mhm.
Albo zero. Na przykład yy, trzy dni przed Wigilią była cena w nocy między pierwszą a piątą rano minusowa, a umowę mam taką podpisaną, że w momencie, kiedy cena jest minusowa, ja nic nie płacę. W sensie jest zero. Płacę tylko za przesył.
A, okay.
Tak jest. Trochę rozgrzebane, dlatego że tu cały czas coś robię ja akurat e, jakby w tym miejscu.
Mhm. Mhm.
Poza tym już kilka obiegów jest jakby podłączonych. W związku z tym też mamy pewien taki feedback, który nam pokazuje, że pewne założenia, które poczyniliśmy jakby w tym domu, są założeniami trafnymi.
Mhm.
Ewentualnie z racji tego, że na każdą fazę jest oddzielny przewód i oddzielna grzałka, możemy ewentualnie zbijać również zbyt wysokie napięcie, między innymi na poszczególnych fazach przy produkcji fotowoltaicznej.
Żeby nie odcięło od...
Tu filozofia jest całkowicie inna. Tu filozofia jest przede wszystkim tak. Mamy... E, każdy chce nas mieć darmowe jakieś źródło, albo przynajmniej tanie źródło energii, na przykład w cenie dwa grosze. Tylko że mamy dwa grosze przez tylko godzinę.
I stąd też postawienie na...
Jeszcze nie jest wygrzany w stu procentach, jeszcze oddaje, oddaje wilgoć, poza tym są prace jeszcze jakby tam na górę, w związku z tym pojawia się wilgoć i tak dalej, nie i to schnięcie.
Rozumiemy, rozumiemy. Mhm.
To przy w tej chwili na maksa jest przeto przetłoczenie jakby przez te dwa obiegi. Dom na górze miał...
Cześć, czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem i propagowaniem off-gridu i zajmujemy się promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Łukaszowi żyć bez płacenia rachunków.
Już jestem.
Łukasz powiedział, że pewnie nie uniknie tego, żeby płacić rachunki, ale mówi, jak już będę miał płacić, to ja chcę płacić tylko za przesyłowe.
Tak jest. Trochę rozgrzebane, dlatego że tu cały czas coś robię ja akurat jakby w tym miejscu.
Mhm. Mhm.
Poza tym już kilka obiegów jest jakby podłączonych. W związku z tym też mamy pewien taki feedback, który nam pokazuje, że pewne założenia, które poczyniliśmy jakby w tym domu, są założeniami trafnymi.
Mhm. Słusznymi, jedynymi, jedynymi właściwymi, jakie można było przyjąć.
Może nie jedynymi, ale tak naprawdę, ale dla mnie tak, oczywiście tak.
Ale dla ciebie jedynymi.
Co prawda, oczywiście przygotowaliśmy się też ewentualnie na przyszłą pompę ciepła, jeżeli te, bo pompy staniały, więc w związku z tym można ewentualnie je dołożyć, no ale to tu filozofia jest całkowicie inna. Tu filozofia jest przede wszystkim tak. Mamy E, każdy chce nas mieć darmowe jakieś źródło, albo przynajmniej tanie źródło energii, tak?
Mhm.
Tym źródłem energii w przypadku pompy ciepła jest sama pompa ciepła, grunt, ewentualnie powietrze, tak? Które przy, porównując je do prądu, staje się tam cztery pięć razy tańsze, przy, stąd wynika ten C O P, S C O P i tak dalej, sezonowy C O P. Natomiast nikt przy pompach ciepła nie patrzy na to, że ta pompa ciepła włącza się wtedy, kiedy niekoniecznie może nam pasować, bo mamy drogi prąd, nie mamy prądu z paneli fotowoltaicznych, nie mamy taniej taryfy akurat, albo taniej możliwości podłączenia się do takiej taryfy. I no dobrze, no C O P mamy pięć, ale jeżeli czyjaś pompa ciepła, mając C O P nawet sześć, nagrzeje za pięć razy mniej, sześć razy mniej tego prądu za, nie wiem, trzydzieści złotych nagrzeje powiedzmy taki bufor, no to ja zużywając, zużywa, zużywając na przykład trzydzieści kilowatogodzin, tak, prądu, tak, żeby tu były już cyfry, jakie się pojawiły. Za to ja mogę ten bufor nagrzać za około sto cztery kilowatogodziny prądu w krótkim czasie. Żeby to nastąpiło, zaraz powiem, co trzeba zrobić. Ale moje kilowatogodziny, pomimo tego, że będzie ich trzy razy więcej albo nawet cztery razy więcej, mogą kosztować już nie trzydzieści pięć złotych, czy tam sześćdziesiąt złotych, czy coś w tym stylu, tylko na przykład dwa złote. Plus przesył, prawda? Czyli powiedzmy, nie wiem, jeszcze tam dodatkowo pięć złotych na takiej zasadzie. I da się to zrobić, bo mamy w Polsce od pierwszego stycznia coś takiego jak ceny dynamiczne. Te ceny dynamiczne, czyli ceny rynkowe spot tak zwane, są to ceny, gdzie, e, możemy kupić prąd po cenie giełdowej. E, e, każda, każdy zakład, zakład energetyczny publikuje te ceny oraz pro-, publikuje P S E jakby na swoich stronach i możemy sobie sprawdzić, że na przykład prąd o tej godzinie mamy za pięć złotych na przykład za kilowatogodzinę
Oni to z wyprzedzeniem jak gdyby ogłaszają?
jednodniowym wyprzedzeniem, tak, bo to jest rynek dnia następnego, tak, to, tak się to się nazywa.
Musi być jedno... Aha, czyli rynek dnia następnego, czyli że...
Rynek dnia następnego, tak.
Okej.
I wtedy wiemy, że jutro na przykład w godzinach, nie wiem, od dwudziestej trzeciej do pierwszej, na przykład, do, do dwunastej, e, do dwudziestej czwartej będzie temperatura, znaczy będzie, e, prąd na przykład w cenie dwa grosze.
Cena.
Tylko że mamy dwa grosze przez tylko godzinę.
I stąd też postawienie na zwyksze, zwykłe grzałki oporowe o bardzo dużej mocy, z tego względu, że tutaj moc tych grzałek to jest łącznie razem ile?
E, pięćdziesiąt pięć kilowatów.
Dobra, czyli pięćdziesiąt pięć kilowatów To się idealnie nadaje na czołówkę, na ikonkę, tak, że chłop zwariował, <laughs> założył sobie grzałki do bufora o mocy pięćdziesiąt pięć kilowatów.
Tak jest. Tak, tylko że idea generalnie tych...
Postradał zmysły.
Tak jest, tylko że idea tych grzałek jest taki, że tu są dwie grzałki piętnastki, tu jest grzałka yy, też chyba piętnastka, a tu są grzałki jakby po dwa kilowatowy, czyli łącznie mamy trzydzieści, czterdzieści pięć, no i tu w sumie jest dziewięć, także niecałe może pięćdziesiąt pięć kilowatów, ale w każdym razie tu, jakby tu są grzałki jednofazowe. I yy, dlaczego w ten sposób? Dlatego, że tak, górna grzałka ma dogrzewać gór, górę tego, tego, tego bufora w momentach, kiedy nie mamy darmowego prądu, tak?
Tak z bidy, tak z bidy.
Tak z bidy po prostu, żeby po prostu góra tutaj była dogrzana, tak? I możemy też y, ewentualnie z racji tego, że na każdą fazę jest oddzielny przewód i oddzielna grzałka, możemy ewentualnie zbijać również y, zbyt wysokie napięcie między innymi na poszczególnych fazach przy produkcji fotowoltaicznej.
Żeby nie odcięło od...
Żeby nie odcięło generalnie od zakładu energetycznego, znaczy odciąć nie odetnie, ale żeby nie było nieprawidłowych parametrów, jak to zakład energetyczny używa. Ta grzałka jest do wygrzewu w momencie, kiedy jest średniej jakości jakby ten prąd lub mamy fotowoltaikę. Dwie dolne dział- grzałki działają tylko i wyłącznie w cenach dynamicznych spot. I one muszą nagrzać, zresztą tutaj widzimy, że tu jest już temperatura jakaś dwadzieścia, prawie trzydzieści stopni, tu już spada dwadzieścia, bo z powrotu wraca dwadzieścia, bo na podłogę idzie do góry jakby dwadzieścia stopni.
Przepięknie jest to zilustrowane u Ciebie na tym buforze. Bufor jest pojemności tysiąc sześćset litrów.
Tak jest.
Dlaczego jest pięknie zilustrowany? Ponieważ jak sami doskonale wiecie, i to jest takie zawsze gdybanie, wiesz, takie z fusów. Tu jest zimniej, tu jest troszkę cieplej, a tu jest najcieplej, a tu jest woda gorąca i tak dalej.
A tu widzimy.
A u Ciebie nie ma chyba morze i...
Tu jest dwadzieścia, z powrotu, z powrotu wraca dwadzieścia jeden, tu jest dwadzieścia, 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 a tu już, a tu już akurat przez chwilę nam już trochę spadło, dlatego że teraz włączyły się pompy, natomiast dwadzieścia cztery pięć, a było przed chwileczką trzydzieści.
dwadzieścia cztery, pięć. Mhm.
Jeżeli włączyłbym te dwie dolne grzałki, bo mogę je włączyć, to tak naprawdę ta temperatura zacznie się tu podnosić stopniowo, ale tak samo, czyli to ciepło idzie do góry, a ta dolna, dolny kapilar nam powie, że, że jest dalej dwadzieścia stopni, bo on tyle będzie dostawał powiedzmy z powrotu.
Mhm. Mhm.
Tu jeszcze nie wszystko jest jakby podłączone, bo są, robimy wygrzewanie podłogi, więc są podłączone dwa obiegi, czyli parter i piętro.
Mhm. Mhm.
Te rury są tu ciepłe, zresztą widać, że trafia na nie trzydzieści, trzydzieści, tutaj trafia powiedzmy jakieś tam osiem, a tu trafia niecałe czterdzieści powiedzmy stopni, jakby w tym wygrzewie one się teraz załączyły. Tu są zawory trójdrożne, sterowane elektronicznie firmy Belimo, sterowane takim specjalnym tutaj M P busem dokładnie.
Mhm.
A tu są zawory, zawory przełączające, to są zawory, które przełączają pomiędzy obiegiem chłodzenie, grzanie. To znaczy, że w tej chwili zawór jest podłączony, co prawda na krótko jeszcze, dlatego że cały czas są jakby testy, automatykę jeszcze nie złożyłem do samego końca, tylko testowo, tak żeby przetestować ceny spot.
Mhm. Mhm.
Natomiast Jak to działa? Działa to w ten sposób, że mamy tak, bufor ciepła, ale mamy bufor chłodu. To nie jest bufor ce-, ce-, ciepłej wody użytkowej, bo tu nie ma bufora ciepłej wody użytkowej.
Okej.
Chciałem go po prostu uniknąć, tak żeby tam się nie legionella nie, nie rozwijała, żeby nie trzeba było go wygrzewać, żeby nie trzeba było anody wymieniać co chwilę.
Dobrze. Mhm. Mhm.
W związku z tym mamy bufor ciepła i bufor chłodu. Skąd mamy ciepłą wodę użytkową? Ciepła woda użytkowa wchodzi, może inaczej, zimna woda wychodzi z miasta, wchodzi sobie na dół tego bufora,
Dobrze. Mhm. Mhm.
przez centralną wężownicę przechodzi do samej góry i zostawia chłód.
Mhm. Chłód.
Tak jest. Jeżeli chłodu jest oczywiście za mało, to ma jeszcze osiemset metrów zakopanej rury w ziemi z glikolej, które są przetłaczane przez dwie wężownice i całość dostarczania chłodu, czyli wody lodowej.
Wężownice. A średnica, jaka, jaka jest, jaka jest w ogóle średnica tamtej rury zakopanej? trzydziestka dwójka calowa czy większa?
Tam jest trzydziestka dwójka z rozdzielaczem, tak, i na obiegi stumetrowe.
Aha. Aha, czyli masz podzielone to jak gdyby osiem sekcji stumetrowych.
Na sekcję. Tak jest, tak jest.
Bajabonga, a powiedz mi, to zrobiłeś tak, że wrzuciłeś to pod fundament, pod ławę, czy kopałeś specjalnie?
Nie, kopałem jakby na działce i y, wkopałem to na dwa metry około trzydzieści, gdzie wychodziła, zaczęła wychodzić woda. Także, bo tu jest, zamurzyłem delikatnie w wodzie, bo tu jest grunt piaskowy, w związku z tym tak, żeby miał większość trochę tę, tą ściągalność jakby tego chłodu.
Okej, czyli zanurzyłeś w wodzie to. Super. Okej.
Ewentualnie potem do przy-, wykorzystania przy pompie ciepła, o ile w ogóle będzie potrzebna, tak? I teraz tak, on zostawia tu sobie chłód.
No tak.
Jeżeli ten chłodu, chłodu jest potrzebne więcej, włącza się ta pompka i ta...
Która ściąga wtedy tobie z działki ten chłód.
Tak jest. Ta pompka bierze, nie wiem, w maksymalnym trybie chyba ze sto pięćdziesiąt watów, yy, więc mamy z klimaty, do, dostarczenie wody lodowej do k-, ewentualnego klimakonwektora, tak, za sto pięćdziesiąt watów, a nie za dziewięć kilowatów, jak tu było liczone ten dom.
Mhm. Mhm. Do klimakonwektorów. Aha. Ale to mi się podoba. Ja normalnie...
No. Do, doliczamy, tak jest, potem doliczamy jeszcze y, zawory, zawór, ewentualnie kolejną pompkę, żeby to przeszło na nagrzewnicę, której tutaj nie ma, jest schowana, została tylko przetestowana, na nagrzewnicę chłodnicę dużej mocy, bo to ona jest sześćdziesięcioczterokilowatowa i ona tam ten chłód e, przez powietrze, które jest zaciągane z budynku i wyciągane w miejscach tam, gdzie jest te klimatyzatory lub nagrzewnice, te, te takie szybkie e, e, nawiewowe, nawiewy i każdy taki nawiew ma swój własny wentylator dużej mocy, ale to jest wentylator współosiowy, cichy, fajny taki, który też nie bierze dużo jakby tego prądu i tego prądu bierze może z...
Słuchaj, lubię cię słuchać. Lubię cię, bo mądrze mówisz. Mhm. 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 Nawiewy?
Największy tutaj wentylator na salon bierze dwieście watów. Więc mamy tak, dwieście watów wentylator na maksa działający, Pompka za sto pięćdziesiąt powiedzmy watów i następna pompka, ona popatrz ile bierze. trzydzieści siedem watów w tej chwili.
Dobrze, teraz tak, Łukasz, od razu szybko tutaj naszym widzom powiemy tak, szukajcie na Łukasza na ikonkach, z tego względu, że my tutaj jak gdyby omówiliśmy sobie niektóre z kwestii, które charakteryzują ten dom, czyli jego wielkość, powierzchnię, jak są ściany zrobione, sterowanie.
Sterowanie.
Cofnijcie się do tamtych odcinków dokładnie, z tego względu, że my jesteśmy teraz w jednej z takich, można powiedzieć, części, którą można by było śmiało określić sercem tego domu, ponieważ tutaj wszystko się dzieje, to co mogłoby się dziać, żeby później można było płacić niskie rachunki.
To dlaczego jest pasywny, tak? Sercem.
Niskie jak na dom, który łącznie razem w powierzchni użytkowej i nieużytkowej ma około pięćset metrów powierzchni użytkowej.
Tak jest.
Nie użyt-, użytkowo, nieużytkowej, o.
Tak jest. Tak jest. Dużo dodaje piwnica i garaż, tak? Ale one też są ogrzewane, ewentualnie chłodzone, tak?
Tak. Tak.
Natomiast oczywiście tutaj jest to wszystko rozgrzebane, bo tu cały czas trwają jakby prace.
Mhm.
I, i tak. Co dalej się dzieje z tą wodą? Ona wstępnie zostawia chłód jakby w tym zbiorniku.
Tak.
Wychodzi z niej, wchodzi na... Tu jest wężownica miedziana dużej mocy.
Mhm, mhm. Mhm.
Miedziana to znaczy, że jest gruba i dużej mocy. Dlaczego miedziana?
Mhm.
Bo miedź przewodzi lepiej ciepło.
Mhm.
Poza tym jest higieniczne, to znaczy, że nie wytwarzają się w niej bakterie.
Mhm. Mhm.
Przepływowo się ogrzewa, miesza się z powrotem z cyrkulacji tą pompką, wchodzi na drugą wężownicę, gdzie u samej góry się dogrzewa i wychodzi jako ciepła woda użytkowa na dom.
Mhm.
Jest ogrzewana przepływowo, to znaczy, że nie ma w niej bakterii. Natomiast bufor musi na tyle od tej pozycji utrzymywać ciepłą wodę u góry, przez to są te grzałki, o których wcześniej jakby powiedziałem, żeby na tak zwaną bidę był przynajmniej dogrzew jakby ciepłej w użytko, uży...
Mhm. Mhm, mhm. U góry, w górnej części tego bufora musi być minimum utrzymywana temperatura w granicy czterdziestu paru stopni.
i domu. czterdziestu paru stopni, co wystarcza jakby na pompę ciepła. Natomiast generalnie rzecz biorąc, bufor jest tak policzony, że może nawet zmieścić temperaturę dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu stopni.
Okej.
Po co? Dlatego, że jeżeli mamy tą energię za grosz, tak, nagrzejemy ten bufor mocniej, no bo wtedy jeżeli ja na mieszaczu będę chciał mieć czterdzieści stopni, to ja ją po prostu domieszam z powrotem, tak?
Mhm. To go u-, wymieszasz. No, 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 aha.
W związku z tej energii mam maksymalnie dużo zgromadzonej.
Mhm.
Bufor, raz go nagrzaliśmy do osiemdziesięciu chyba pięciu stopni, bo była taka akurat, yy, taka była taryfa, że można było sobie, fajna była cena i żeśmy ją szybko po prostu nagrzali, a naprawdę te trzydziestki dwie to nagrzewają ten bufor w godzinę pięćdziesiąt.
Fajna cena.
Się oka-, w godzinę trzydzieści się okazało, czyli w półtorej godziny nagrzewają ten bufor do takiej temperatury.
Półtorej godziny, czyli naprawdę jesteś w stanie korzystać z tego taniego prądu, jesteś w stanie szybko.
Tak.
Powiedz mi, jak długo rozbierałeś tą wodę w kwestii tylko ogrzewania?
I właśnie chciałem do tego dopo-, dopowiedzieć. Przy wygrzewie, bo dom jeszcze nie jest wygrzany w stu procentach, jeszcze oddaje, oddaje wilgoć, poza tym są prace jeszcze jakby tam na górę, w związku z tym pojawia się wilgoć i tak dalej, nie i to schnięcie, to przy w tej chwili na maksa jest przeto przetłoczenie jakby przez te dwa obiegi.
No, rozumiem, rozumiemy. Mhm.
Dom na górze miał około szesnaście, powiedzmy osiemnaście, powiedzmy stopni, dwadzieścia tam się raz zdarzyło, powiedzmy miał takich stopni, więc musiał być pompowany. To przy włączeniu tego bufora Przy wygrzewie on się w cztery, w cztery dni, trzy cztery dni jakoś tak był, zszedł do temperatury takiej dwadzieścia, powiedzmy, nie wiem, pięć stopni, gdzie już jak to szło jakby na obieg, to potem z obiegu wracała powiedzmy temperatura dwadzieścia jeden, więc trzeba było po prostu załączyć już jakąś grzałkę, żeby, żeby podciągnąć, ale tak naprawdę mógłby spokojnie jeszcze jeden dzień powiedzmy pochodzić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że w przypadku, kiedy dom już będzie wygrzany i on już po prostu nie będzie już tutaj tracił przez te takie prace remontowe, to tak naprawdę bufor mi starczy na jakieś pięć sześć powiedzmy dni, gdzie pięć przez sześć dni, jak obserwuję cenę spot, zawsze gdzieś trafia się jakaś godzina, gdzie jest tanio.
Mhm.
Albo zero. Na przykład yy, trzy dni przed Wigilią była cena w nocy między pierwszą a piątą rano minusowa, a umowę mam taką podpisaną, że w momencie, kiedy cena jest minusowa, ja nic nie płacę. W sensie jest zero. Płacę tylko za przesył.
A, okej. No, no, czyli po prostu nie, nie możesz jak gdyby...
Tak. Więc tyle, ile mi daje, tyle, ile mi, ile daje mi przyłącze, a przyłącze tu jest czterdziestka, tak?
Nie oddadzą ci pieniędzy z tego tytułu, że wziąłeś. Mhm, mhm.
Yy, tyle, ile daje mi przyłącze, to tyle mogę włączyć sobie powiedzmy tych grzałek i tyle mogę nagle pobrać jakby tego prądu.
czterdzieści kilowatów mogłeś, możesz pocisnąć.
czterdzieści kilowatów mogę powiedzmy tu ciągnąć i cisnąć powiedzmy na maksa, dlatego są też grube kable i tak dalej.
Mhm.
Co też pomaga przy okazji fotowoltaiki, bo jak są grube kable, no to znowu nie ma oporu i nie ma tego potrzeby tego wpompowania jakby i podwyższania znowu tutaj napięcia przez falownik.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Yy, yy, tak.
Jara cię to, co robisz?
Tak, bo jest to nietypowe. Yy, też można powiedzieć, że nie wiem, kosztowało to wielkie jakieś tam pieniądze albo coś w tym stylu. No dwa to jest takie zbiorniki, które były robione na zamówienie z nierdzewki, dwadzieścia centymetrów piru ocieplenia, plus ten kauczuk jeszcze, no bo wiadomo, żeby, żeby mówię, chód, żeby się nie wykraplał. Yy, miedziane rury, miedziane wężownice, tu są cztery miedziane wężownice, tu są yy, trzy miedziane wężownice. Yy, no te bufory kosztowały, nie kosztowały nawet tyle, co pompa ciepła.
Mhm.
Kosztowały mniej, co gruntowa, dobra pompa ciepła, powiedzmy na taki dom, licząc, nie wiem, taką piętnastkę, osiemnastkę pompy ciepła, no to generalnie one kosztowały mniej.
Mhm.
Natomiast grzałki są tanie. Wymienić taką grzałkę, spuszczenie wody, wymiana grzałki, no to to jest jakieś śmieszne pieniądze. Awaria pompy ciepła, no to już nie jest tak prosto, tak? Plus mamy, plus mamy tutaj dodatkowe zabezpieczenie, że mamy tych grzałek dużo, zawsze możemy jakąś się ogrzewać w momencie, kiedy jest jakiś tam, jakaś tam awaria.
Mhm. No nie będzie nigdy tak, że wszystko padnie, po prostu, że wszystkie pa-, no nie, no, no, tak.
No. Nie będzie. A pompa ciepła pada, no to nie mamy, że tak powiem, ciepłej wody użytkowej, nie mamy żadnego ciepła.
Tak. Ale okej, ty znaczy jak gdyby nie wykluczasz kwestii pompy ciepła, tak? No bo żeby była sprawa jasna, to, to, to
Nie, nie wykluczam. Nie wykluczam, bo może się okazać, że za, za parę lat, yy, może się okazać tak, że za parę lat yy, te ceny spot jednak nie będą takie dobre, albo powiedzmy, nie wiem, tak, teraz naprawdę są super.
one na początku będą, wiesz jak to jest, wiesz, na początku zawsze są, tak. Mhm.
W związku z tym y, przewiduję coś takiego, że pompa ciepła będzie chodzić w takim normalnym trybie, ale będzie korzystała też również z, taniej, z, te, z tego taniego prądu.
Mhm.
Ale w momencie, kiedy nie będzie tego taniego prądu, a trzeba będzie dogrzać, no to wiadomo, że nie włączę grzałek, tylko włączę pompę ciepła i niech sobie ona ładuje ten bufor, ale ona ładuje bufor.
Mhm.
To jest pompa typu on-off, tak? Gruntowa, no bo już mam podłączenie do glikolu, tak?
Mhm.
I może sobie pompować ten bufor Dwie godziny, trzy godziny powiedzmy tak standardowo z prądu, z copem powiedzmy cztery, pięć i tak dalej.
Mhm.
Ale jeżeli, i ona napompuje bufor do czterdziestu powiedzmy pięciu stopni.
Ale pięknie, bo ty już zrobiłeś sobie rozprowadzenie wszystko pod gruntową pompę ciepła z tego względu, że no naprawdę te osiemset metrów rury spokojnie tobie wystarczy.
Tak. No mam pasywne chłodzenie, przy okazji pasywnego chłodzenia może być pompa ciepła.
No, dokładnie. Mhm.
Ale w momencie, kiedy przydarzy się nagle, że będzie cena minusowa, na przykład wakacje, no to załączę wszystkie grzałki, cała moc do, jakby do, do tego bufora, napompuje się bufor, jak starczy, no bo on nie będzie musiał startować z dwudziestu czy tam z piętnastu stopni, tylko z wyższej temperatury, to, to pozostałą energię puszczam na magazyn energii albo do samochodu elektrycznego wtedy, nie?
Mhm.
W tych cenach spotowych tak zwanych, nie?
Mhm, mhm. Mhm.
I, I tak to jest pomyślane, żeby można było e, korzystać powiedzmy z tego. Jeżeli będą jakieś zmiany, to ewentualnie z pompy ciepła. Liczba obiegów. Dlaczego tyle? No bo każdy mówi, a dobra, dwa obiegi starczy, tak? Pompy ciepła są dwu, trzyobiegowe, no bo jeden to jest C W U, tak? No, no dobra, no ale u mnie jest tak. Piętro, parter, piwnica, łazienki, bo przypominam, że łazienki są odrębnie chłodzone lub grzane, raczej grzane niż chłodzone.
Tak, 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 tak. Mhm.
Tu mamy e, rekuperator, zaraz powiem dlaczego. I tu mamy klimatyzację.
No bo chodzi o to, żeby ściągnąć z tego energię i wrzucić go na wymiennik w rekuperatorze.
Tak jest. Rekuperator, e, bo mówiliśmy wcześniej, że tu jest e, zrobione...
Bezwładne ogrzewanie, które ma chwilę opóźnienia.
E, tak, ale chodzi mi generalnie o, o wentylację, że wentylacja jest wyporowa, sterowana dodatkowo, nie?
Tak.
Że jest sterowana z każdego pokoju. Minusem czegoś takiego, no bo z rekuperacji zawsze z nawiewu wychodzi chłodniejsze trochę powietrze. I to powietrze, jeżeli mamy rozłożone w kilku miejscach, no to jego aż tak bardzo nie czuć, że jest chłodne.
Tu jest rekuperator, pokażemy od razu, bo tu mamy jednostkę wewnętrzną rekuperatora.
Natomiast jeżeli... Tak. Tak.
Hmm?
A tu przy okazji mamy puszkę nawiewową.
Dobrze. Rzut okiem, tak, no faktycznie jest, stoi, czeka.
A tu mamy puszkę nawiewową.
Czyli zaciągamy z zewnątrz powietrze, jak gdyby tu.
I tu jest nawiew, a wszędzie będą wyciągi, nie?
Mhm.
I teraz tak, przy nawiewie zawsze będzie chłodniej, no bo między innymi na sąsiednim kanale, gdzie Marek Borys jakby robił swoje jakieś takie instalacje wyporowe, no bo jako specjalista od tych instalacji właśnie on takie je robi, no to zawsze we wszystkich domach, których on robił, działało to fajnie, natomiast przy nawiewie jednak czuć trochę tego chłodu.
Mhm. Mhm.
W związku z tym, dlatego tam jest obiekt chłodząco-dogrzewający, ze względu na to, że u mnie jakby za rekuperatorem będzie jeszcze nagrzewnica-chłodnica. I ta nagrzewnica-chłodnica będzie niwelowała jakby ten, że ten nawiew tutaj jest albo ciepły, albo zimny.
Mhm.
Co może się okazać, że w jakichś y, takich y, nietypowych dniach, które nie są jakoś super gorące, ale wymagają, wymagają klimatyzacji, to klimatyzator nawiewowy w ogóle się nie załączy, Ponieważ będzie wystarczała wydajność e, wentylacji, która będzie dochładzana, o może w ten sposób, nie?
Mhm, mhm.
Także tak mniej więcej to wygląda.
Okej. Tutaj te pomieszczenia to są te, o których we wcześniejszych odcinkach rozmawialiśmy, czyli kwestia e, nieogrzewanej piwnicy, tak?
Tak jest. Nieogrzewana piwnica, co prawda to pomieszczenie akurat będzie tutaj, e, to akurat jako jedyne będzie ogrzewane, e, ze względu na to, że tutaj będzie prowadzona jak działalność. E, Pomieszczenie jest nie, e, niemieszkalne, natomiast do działalności generalnie ono wystarcza i dlatego kładziemy między innymi dodatkowo, ale to płyty P I R na ścianę.
Mhm.
Płyty P I R, one są cieniutkie, więc one nie mają jakiejś funkcji strasznej, to jest czwórka dokładnie.
Tak? Piątka.
To nie mają jakiejś funkcji strasznie tutaj, żeby, to, żeby ogrzać to pomieszczenie, czy dogrzać, czy coś w tym stylu.
Mhm. Tylko nie pozwolić uciekania ciepła, to które wdmuchasz, kiedy będziesz chciał z niego korzystać.
Tak jest. O to chodzi, bo y, tutaj mamy czterdzieści centymetrów betonu i ten beton, no wiadomo, że jeżeli nie ma izolacji, jeżeli nagrzejemy tutaj, no to to ciepło ucieknie.
Nie ma izolacji od spodu. Mhm. Ucieknie.
W lecie będzie trochę inna sytuacja, no bo w lecie ten chłód będzie tu przyjemny, nie?
Przyjemnie.
Natomiast w zimie, jak w tym pomieszczeniu, w tym pomieszczeniu będzie przebywał powiedzmy człowiek, no to wtedy trzeba będzie za pomocą tej grubszej i jakby tych cieńszych nie pozwolić się temu ciepłu uciec. I to tak naprawdę o to tu chodzi.
Jak będziesz nagrzewał to pomieszczenie, będzie ono nagrzewane nadmuchowo yy, przez...
To są akurat wyciągi do, do wentylacji. Tu nie ma klimatyzacji, no bo nie ma potrzeby e, zrobić, natomiast będzie, będą normalnie standardowo w, e, rurki w ogrzewaniu podłogowym.
Dobrze? Dobrze. Czyli podłogówka, rurki i tak dalej.
Tu akurat ogrzewanie podłogowe.
Okej.
Tam dalej już nic nie będzie.
I, I powiem Ci tak, bo to jest kontrowersyjny punkt programu, bo każdy może powiedzieć, no jak, no ale no Łukasz, no stary, no przecież Ty kładziesz ogrzewanie podłogowe, rurki i nie masz pod spodem ocieplone? O co chodzi? Jak mogę Cię zrozumieć? No przecież wyglądasz i mówisz bardzo mądrze, a zrobiłeś tak niemądrą rzecz. I teraz wracamy do Twojego wywodu sprzed kilku odcinków, gdzie wytłumacz, żeby ktoś zrozumiał, jak ogromną wartość ma moc energii Ziemi i że ta strata latem, nawet jeżeli byśmy ogrzewali, jest dla Ciebie niewielką stratą.
Tak. Tak. E, pomieszczenie, w miejscu, w którym stoimy, to jest dwa metry około dwadzieścia pod ziemią. Pod nami jest jeszcze około trzydzieści do czterdziestu centymetrów betonu, dlatego że w poprzednich filmach mówiliśmy, że jest trochę chudziaka, trochę jest betonu tego już na białą wannę, że to, bo to nie jest chudziak, nie? Natomiast całe to pomieszczenie, za wyjątkiem tych ścian, które są jakby zrobione z cegieł, jest wylewane, tu możemy pokazać, bo tu jest odsłonięta kawałek ściana, to jest czysty żelbet.
Mhm. Mhm. Czysty beton, tak.
Tak, czysty beton.
Mhm.
Czysty beton e, i ten.
Mhm.
E, Ten beton, oczywiście tam z tamtej strony jest, yy, jest kawałek ocieplenia, jest piętnastka, yy, to się nazywa?
Zewnętrzna ściana betonowa, jak gdyby ta fundamentowa jest ocieplona.
No musi być ocieplona, tak? No bo tu już na tej wysokości tam zaczyna się już, yy, już powietrze i tak dalej.
Powietrze.
Natomiast tutaj na dole mamy temperatura, która jest dwa metry pod ziemią, nawet ponad dwa metry pod ziemią, gdzie już zaczynają się wody, jest gwarantowana.
Jest gwarantowana.
To jest między pięć, osiem, czasami dziesięć stopni, w zależności co jest na zewnątrz.
W zależności czy zima, czy lato.
Tak jest. No to wyobraźmy sobie, no dobra, no izolujemy się z zewnątrz, tak? Izolujemy się od temperatury zero lub minusowej, nie? Natomiast y, jeżeli mamy temperaturę osiem stopni, to ile ja muszę podnieść od minusowej temperatury, powiedzmy minus pięć albo minus jeden, gdzie są takie temperatury zero, do ośmiu stopni, żeby już było trochę cieplej w domu, tak? No, no mnóstwo energii muszę wsadzić, a ja mam tą energię już darmową.
Mnóstwo energii.
Jedynie co mogę w tym pomieszczeniu, jeżeli będę dłużej przebywał i chcę podgrzać to, to, to pomieszczenie do temperatury powiedzmy, nie wiem, plus dwadzieścia, plus dziewiętnaście stopni, no to już ile mogę zaoszczędzić na tym, że to pomieszczenie już mam na osiem, czy tam dziesięć, czy na dwanaście stopni. Więc po co je izolować?
Niekoniecznie robiąc to dwadzieścia cztery godziny na dobę przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Tak jest, bo ja potrzebuję tylko podgrzać.
Tylko dokładnie.
No to pomieszczenie jest akurat nietypowe, bo tu, bo tu akurat będzie działalność jakby gospodarcza, więc będą przebywać tutaj ludzie, więc je, to, to pomieszczenie nie jest po to, żeby, y, oczywiście trzeba je podgrzać, tak, jakby do tej wyższej temperatury, startując już od, jakie, od ośmiu, dziesięciu powiedzmy, nie wiem, stopni, ale po to obkładamy tymi płytami P I R, po to, żeby to ta temperatura nie uciekła, y, a nie żeby, y, żeby żeby chronić to pomieszczenie.
Ośmiu. Mhm. Chronić to pomieszczenie od zewnątrz.
Te pomieszczenia już nie muszą być ogrzewane tutaj, no bo jak sam widzisz, jesteśmy w zimie, na zewnątrz jest minus chyba cztery stopnie, natomiast my tutaj mamy tak, że ja chodzę w koszulce, no jest faktycznie trochę chłodniej, ale chodzę w koszulce, ty chodzisz, no tu jest dyszka, może jedenaście, nie wiem, dwanaście.
Mhm. Nie, tutaj jest dyszka. Tu, tu na dole w piwnicy. Może jedenaście, faktycznie. Tak.
Da się, powiedzmy, chodzić. W wakacje to jest temperatura przyjemna, tak naprawdę.
Tak. Tak, tak.
Można ją delikatnie, że tak powiem, podnieść tylko. Natomiast też w, w, w lecie tu też jest inna temperatura, bo tu jest temperatura około piętnastu, szesnastu, siedemnastu powiedzmy stopni, bez ogrzewania, bez klimatyzacji i bez żadnego chłodzenia.
Łukasz, powiem Ci tak, z ogromną, pewnie wielką ciekawością ktoś po obejrzeniu tego odcinka będzie szukał Ciebie na tych ikonkach na wcześniejszych filmach, bo będzie niezwykle ciekawy, jak ten budynek wygląda z zewnątrz i może celowo specjalnie nawet nie ma wielkiej tutaj potrzeby, może żeby Wam go właśnie w tym odcinku pokazywać, bo to, co zrobiliśmy i to, co powiedziałeś, jest na tyle interesujące, że myślę, że tutaj co niektórzy to już mają pobudzoną wyobraźnię i gdzieś tam będą szukali. Bardzo Wam dziękuję, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, oczywiście, no co, no wspierajcie nas tutaj, jakąś kaweczkę nam postawcie, czy coś, taki przycisk jest odnośnie wspierania, plus do tego wszystkiego roześlijcie wszystkim znajomym, bo my inspirujemy ludzi do tego, żeby byli choćby nawet off-grid i niekoniecznie tak jak Łukasz, żeby się podłączali do sieci elektroenergetycznej, My jesteśmy gorącymi orędownikami tego, żeby się nie podłączać do sieci elektroenergetycznej i żeby nie płacić ani za przesyłowe, ani za nic i tak dalej, chociaż zaraz ktoś powie, no tak, ale i tak, i tak panele, falowniki, magazyny energii. A tutaj macie też świetny przykład na to, jak Łukasz potrafił wykorzystać duży, wielki, ogromny magazyn energii, energii cieplnej, z tego względu, że nie jest to nic innego, jak tylko i wyłącznie odkładanie tej energii na jutro, pojutrze.
Tak jest. I niekoniecznie w kilowatogodzinach.
Łukasz, bardzo Ci dziękuję. Tak.
<laughs> No właśnie.
<laughs> W tych drogich.
Tych drogich.
Tak, czyli po taniości, po taniości.
Tak, bo tak, tak, bo jeszcze na koniec możemy powiedzieć jedno, dwa słowa, ponieważ, no bo też może ktoś zarzucić, no dobra, odkładamy energię w cieple, a odkładamy energię w kilowatach i w kilowatach możemy zużyć na cokolwiek, nie wiem, telewizor może pracować, z ciepła nie będzie pracował telewizor.
Mhm. Mhm, mhm, tak. Tak.
No tak, tylko gdzie mamy największe straty, ewentualnie gdzie największe, gdzie największe y, miejsce, gdzie zużywamy tego prądu? No w cieple, w chłodzeniu, nie? Natomiast kilowaty w bateriach, no to te baterie będą żyły dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia lat, może pięć, może nie wiadomo ile, tak?
A...
Natomiast są drogie i trzeba będzie je wymienić.
Mhm.
Natomiast woda, no woda się nie starzeje, tak? No.
No tak, tak, zgadza się. E, Łukasz, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Trzymajcie się i widzimy się na kolejnych ciekawych odsłonach. Także mam nadzieję, że jeszcze nas zaprosisz, że będzie jeszcze okazja, żeby wpaść do Ciebie, odwiedzić Cię.
Zapraszam. Na pewno w momencie, kiedy będzie już wszystko odpalone i będzie już chodziło, to na pewno Was zaproszę i pokażę, że jak to po prostu działa.
Jak to działa. Super, trzymajcie się w takim razie. Widzimy się na kolejnych odsłonach. Cześć, hej!